Kao! Tutaj! Pomocy! Kao! Tutaj! Pomocy! Tutaj!
Witajcie, jestem Slec80, a jak byłem młody, to miałem z tym problem. To jest drugi odcinek serii Let's Play Kangurek Kao Runda druga. Zaczynamy uwalniając bobry i unikając zderzenia z bombą. W tym momencie unikamy beczek. Beczki możemy również zniszczyć toczeniem się. To jest poziom wielkie drzewa, gdyż chodzimy po wielkich drzewach. Teraz jesteśmy w jakiejś jakby skarbnicy, magazynie, jest sporo beczek, skrzyń. Ten rodzaj skrzyń mi się podoba, gdyż się otwiera, nie niszczy. Teraz będzie moment, który lubię i nie miałem z nim problemu w dzieciństwie. Skaczemy, zbierając sprężynki, a pod nami spala się most. Choć trudno to wyjaśnić w logiczny sposób. Teraz niszczymy macki. Te balony strzelające bombami można zniszczyć, ale nie ma z tego żadnych korzyści. Na jedną chmurkę możemy tylko podskoczyć 3 razy, później znika. Tak, a kiedyś zawsze, wciąż mnie zastanawia, zagadka z dzieciństwa. Co się dzieje, jak się spadnie na dół tutaj? Te drzewa biegną w nieskończoność. Za belką są ukryte kryształy. Au, ale dostałem. Lubię też te motywy z tymi windami na tych drzewach. Są dość ładne. Kolejny dziadek. Świetlikojad.
Ten kangur fajnie tańczy, jak się zabije większego przeciwnika. Choć wydaje mi się, że to trochę zachęca do przemocy. Teraz będzie dość bezsensowny moment.
Weź latający hełm. Podczas lotu naciskaj szybko przycisk akcji, aby się unosić.
Niedługo tu dostaniemy za 50 gwiazdek ulepszenie jednej z umiejętności. I ono właściwie jest... Wygląda tak samo jak ten hełm. Nie podoba mi się to, że nie są tak kreatywni zbytnio. I tutaj chciałem go zabić, ale płotek mi zasłonił. I teraz wydawać się mogło, że zlamiłem, ale nie! Tutaj poukrywane są skarby! 50 kryształów zdobyte. W porcie możemy już teraz wejść do pierwszego bonusu. Tutaj mi się drogi pomyliły, nie wiedziałem, w którą stronę iść. Teraz już przechodzimy bez spadania w dół. To chyba głupio zabrzmiało, bo nie da się spaść w górę. Tutaj pokażę wam, że rozwaląc balon nic nie osiągamy. Tutaj wreszcie bubr daje pieniądze. Dobry boberek. Mamy 51 gwiazdek, zaraz powinien świetlik się odezwać.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz skaczesz dalej.
Zaraz pokażę, na czym polega skok dalej. Tam chyba nic za mną nie było, z tyłu nie było. Pająka najlepiej zabić bumerangiem, ale z pięści też się da. Przestań jeść te świetliki, dziadzie. Niezdrowe są. Tutaj musimy strącić fioletowe balony, tak? Żeby nie strącić <laughs> różowego. W każdy taką platformę musimy rzucić dwa razy. Wtedy ustawią się one w linii prostej, będziemy mogli przejść.
Jak w to grałem, obawiałem się, że zlamię i będę cały czas strzelał w te różowe balony, ale chyba jakoś mi to wyszło. I nie zestrzeliłem żadnego różowego. Jak się zestrzeli różowy, po prostu znowu przylatuje platforma, która ma jeden różowy i dwa fioletowe. Ale jak widzimy, udało się. Teraz pokażę, na czym polega ten skok dalej. Pojawiają się takie same skrzydła jak w tym power-upie, tylko jedyna różnica jest taka, że trzeba trzymać skok, a tam trzeba naciskać, żeby lecieć do góry. To działa tylko jako szybowanie. Dużo grzybów. I jesteśmy u szczytu. Tylko teraz zbiorę te skarby. Już blisko do końca poziomu. Jeszcze tylko trzeba się poślizgać między minami. Drift! Skok! Tylko po to, żeby wrąbać się w minę. Drift! Z takim driftem to bym mógł zostać kierowcą rajdowym. Tu prawie wypadłem. Tutaj zbiorę wszystkie te monety. To koniec poziomu.
Witaj, Kao! Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
Full! Udało się. Spokojnie odpoczęliśmy.
Kao, Kao, obudź się! Już czas!
Właściwie Kao odpoczął.
Na końcu rzeki znajdują się wrota do jaskini złego szamana. Ale uważaj, rzeka jest pełna pułapek i przeszkód. Życzymy ci powodzenia!
Teraz drobny bezsens. Po co bobry trzymają w domu bombę? Tutaj znowu roślina. Oczywiście wszelkie niepowodzenia to wina klawiatury. Nie żebym ja coś nie umiał robić. Klawiatura była dzisiaj łaskawa. Podatki.
Znowu skarby za wodospadem. Tak jak w pierwszym poziomie. Tylko że tu było ich ciutę więcej. Na tym moście należy uważać na kolce. Łatwo to wywnioskować chociażby z tego, że jak się na nie spadnie, kangur traci zdrowie i krzyczy w niebogłosy. No tutaj pełen profesjonalizm, unik. Tak, ogonem, ninja jestem.
Wskocz na kładkę. Aby skręcić, przechyl ją w lewo lub w prawo.
Tak, podobne sterowanie jak beczką, tylko że po kładce się chodzi. Musimy unikać wielkich ryb, znaczy tych kolczatek, żywych min, coś w tym stylu. Powoli dopływamy do pierwszego przystanku. No głupi kangurze, uderzę w tą skrzynię. No, wiem, że jesteś twardy i potrafisz rozbić skałę, ale mamy ważniejsze sprawy do roboty. No jak ja w to dym uderzyłem, już go nie było. A ta pszczoła jak we mnie uderzyła, przecież była na ziemi. Nielogiczne. Oczywiście to wina klawiatury. A, łeb mi przyuderzył. Głupie to jest, że z tej strony był płot i nie można było zdobyć tych gwiazdek. Trzeba przejść naokoło. Nie mogli jakoś ułatwić życia graczom, tylko wstawiają taki płot i sobie ten płot stoi. To jest jakiś fort. Tam szamocze się w klatce bober i musimy go uratować.
Niezłe. Deski na wykrywacz ruchu.
Kao, tutaj, pomocy!
Możecie iść po ciastko, bo sobie nie trafię. Muszę się wspinać jeszcze raz. Jeśli dobrze mi się przypomina, to kolejna scena, z którą miałem problem, kiedy byłem młody.
Kao, tutaj!
Nigdy sobie w niego trafić nie mogłem. A, i ten bóbr jest jeszcze odporny na to zielone. Dziwne, podejrzane. Pierwszy przystanek zaliczony. Płyniemy dalej. Tutaj bobry łowią ryby, nucąc sobie bobrzą pieśń. Za wodospadem są skarby, skrzynie i guzik, który musimy nacisnąć dupskiem. Więc drugi przystanek zaliczony. Wpadniecie w bombę, rybobombę, dość dużo życia zabiera. 3 i chyba leżysz. Tutaj moi ulubieni kasztano ludzie. Ale sobie w niego trafić nie mogę. Jakiś mistrz uników, ninja. Tutaj musimy otworzyć tamę, używając tego guzika.
Uciekaj! Woda wzbiera!
I szybko uciec.
Szybko, zanim fale się przewrócą!
Ta scena jest pełna emocji. To chyba już czwarty przystanek zaliczony? Chyba czwarty. O, dzwoneczek, jak zbierzesz kolejny, to tam to ten, który już zebrałeś, się pojawia.
Z tym mi jakoś nie poszło dziadem. Znowu fajna skrzynka. Tam na drugim brzegu straszna roślina. Chyba trzecia i ostatnia w całej grze. Klawiatura była życzliwa. Teraz będzie moment taki, jakich nie lubię. Musimy przejść po ciemku po tych panelach. Świetliki czasem przelatują i oświecają nam drogę. Ewentualnie możemy patrzeć po dukatach. Na szczęście nie ma zbyt wielu momentów w grze, takich jak ten.
Kao, tutaj, pomocy!
Znów uwalniamy bobra, który otworzy nam tamę. Tutaj mi się chyba raz zbugowało i wskoczyłem to zanim bóbr otworzył tamę i kładka nie chciała ruszyć, a ja z niej nie mogłem wyjść. A to było chamskie. Więc zbliżamy się do ostatniego przystanku. Tak, to on. Dalej idziemy pieszo. Musimy unikać szczupaków, unikać jeżyków, unikać wody. Teraz na grzyba. Zaraz będzie fajna scena. Jeszcze skrzynię rozwalę. I szybka podróż grzybami. I lądujemy przy jaskini złego szamana.
O, ale mnie tu... O! Tutaj o mało nie wpadłem do wody, ledwo uniknąłem śmierci. Lepiej nie będę rozwalał tych skrzynek toczeniem, spokojnie, z pięści też się da. Tutaj aż dwa dziady musimy pokonać. Szaman ma dobrą obronę. Aż dwóch strażników. Ten jakoś dużo zebrał i nie padał. A nie był uzbrojonym dziadem. Podejrzane. Jakiś sterydek. I wchodzimy do jaskini szamana. To pierwszy boss tej gry. Brakło mi trzech kryształów. Tara, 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 tara. Patrzcie, jaki on jest epicki.
Tutaj kończy się twoja podróż.
Jak się wyraża.
Dalej nie przejdziesz. Jestem niepokonany.
Jak robi R.
Moje lustra tworzą magiczną barierę. Nic jej nie przebije. Nie zniszczysz ich, bo jesteś za mały. Malleus.
On jest naprawdę super. Jakie zaklęcia mówi. Sposób, jaki się porusza.
Tezcatlipocas.
A naszym zadaniem jest zniszczenie jego luster, żeby zniknęła mu osłona. Ale lustra się odradzają po jakimś czasie. On spada na dół, kiedy podczas uderzania laską o ziemię my uderzymy dupą o świecący klocek. Nie wiem, jak unikać tych piorunów, ale one nie są zbyt mocne. O, tutaj uniknąłem. O, i teraz musimy uderzyć o zielone. On zatapia się pod lawę i musimy rozwalić mu lustra. I jeszcze jedna ciekawostka. Podczas animacji obrywania możemy w niego sadzić i tak nie traci życia. Jeszcze jedna kolejka i padnie. Trochę dziwne, że on nie tonie pod tą lawą. A nie, bo on ma osłonę. Patrzcie, jaka będzie epicka Scena, jak się go pokona.
Pokonałeś mnie, ale są inni.
Sposób, jakim tonie.
Nie uda ci się pokonać wszystkich. Uwolnienie jednego małego świata niczego nie zmienia.
I ten pierścień, to zbliżenie. Epickość w czystej postaci. Ale wracamy do Mrocznych Doków.
Przygotowuję duży transport w najbliższym czasie. Potrzebuję jeszcze więcej zwierząt. Czy to jasne?
Tak jest, szefie. Natychmiast się tym zajmę. Cześć, Kao! Widzę, że ciągle masz za mało dukatów.
Niewiele.
Podsłuchałam rozmowę Huntera z maszynistą, który właśnie wybiera się do lodowej krainy po kolejne zwierzęta. Biegnij tam szybko, może zdążysz się ukryć w pociągu.
Ale to już w następnym odcinku. Do widzenia.